Twoje zdrowie, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj naszym tematem będzie czytanie etykiet. Z racji takiej, że w poprzednim odcinku już zaczęłyśmy trochę o tym mówić i wtedy skupiłyśmy się na cukrze. Dzisiaj powiemy szerzej, w jaki sposób czytać te etykiety i jakie nazwy co mogą nam i co nam powiedzą. Dzień dobry Pani Doroto.
Dzień dobry.
Na początku chciałabym zacząć od tego, dlaczego w ogóle warto czytać etykiety.
Ogólnie myślę, że to kwestia jest taka, <laughs> trudno mi jakby tylko jedną rzecz tutaj powiedzieć, po prostu ze względu na to, że możemy nieświadomie dostarczać różne składniki, czy cukier, czy bardzo duże ilości soli i takie składniki, które wpływają negatywnie na nasz organizm i to potem wpływa czy na nadwagę, na otyłość i przede wszystkim na nasze samopoczucie.
No i utratę zdrowia, nie? Także to prowadzi...
Dokładnie, więc pod kątem zdrowotnym, więc i oczywiście no ja wspomniałam o nadwadze, otyłości, że może tutaj to sprzyjać do ich powstania, no ale przede wszystkim chodzi o kwestie, i tak chodzi o kwestie zdrowotne.
Mhm. No i tak jak Pani powiedziała, bardzo często jesteśmy też tak jakby wprowadzani w błąd, jeśli chodzi o te nazwy i to wcale nie jest takie proste, jasne i przejrzyste. Ale jeśli chodzi, prawda, o już mamy produkt, jesteśmy w sklepie, mamy produkt w ręce, czy te wypisane drobnym maczkiem nazwy są napisane w jakiejś kolejności, czy one są losowo, czy ma to znaczenie?
To tak, to może powiem takie wskazówki, od czego zaczynamy. Bierzemy produkt i patrzymy, jaka jest jego nazwa, bo żeby na przykład kupić masło, to musi być faktycznie napisane masło, nie może to być na przykład miks. Więc to czasami gdzieś możemy do tego nie przywiązywać uwagi, to jest bardzo, bardzo ważne. Podobnie jest na przykład nawet ze śmietaną. Też musi być napisane śmietana, a nie na przykład kremowa. Więc to jest bardzo, no bardzo istotne. Jeżeli już chcemy dokładniej właśnie ten skład przeczytać, to odwracam produkt, mamy skład. I wtedy są wszystkie składniki napisane w takiej kolejności, zaczynając od tego, którego jest najwięcej. Więc jeżeli mamy produkt, który ma na przykład kilka składników, to te pierwsze trzy będą w największej ilości. Więc jeżeli na pierwszym miejscu, jak kupujemy, nie wiem, na przykład jakieś słodycze albo jogurty smakowe i jeżeli na pierwszym miejscu mamy cukier, no to oznacza, że go jest najwięcej w danym produkcie.
Ale też kwestia tego, że te nazwy, zdarza się, że one nas mylą, bo jest na przykład wersja light jakiegoś tam produktu, 0% tłuszczu, ale wtedy mogą być na przykład, jeżeli mamy 0% tłuszczu, no to więcej cukru, czy w ogóle ten cukier prosty jest, także dlatego też warto sprawdzać i nie do końca wierzyć tym nazwom.
Tak, bo no nie zawsze produkt light będzie oznaczał, że on jest zdrowszy, bo faktycznie będzie na przykład zawierał powiedzmy mniejszą zawartość tłuszczy, ale żeby jego konsystencja była dobra, no to musi mieć coś innego dodane, więc wtedy może zawierać, tak jak Pani wspominała, więcej cukru. Więc tak jak mówię, zaczynamy, jak wiemy, że to jest dany produkt, dobra nazwa, zaczynamy od czytania składu. Trudno jest też określić takie nazwy, takie produkty, których od razu, żeby, znaczy nazwy, które są i żeby od razu się wystrzegać tych produktów. Więc na przykład możemy to podzielić na grupy. Powiedzmy, jak mamy nabiał, to żeby unikać mleka w proszku. Jak mamy na przykład słodycze, no to w szczególności unikać cukru na tych pierwszych miejscach, na przykład syropu glukozowo-fruktozowego, syropu glukozowego. A jeżeli mamy na przykład, no nie wiem, czy jakieś inne produkty, w których no niekoniecznie musiała być dodatkowo zawarta sól, a widzimy, że ta sól będzie na pierwszym miejscu, nawet jeżeli chodzi o nabiał. Znaczy może nie na pierwszym, no ale w tych, no powiedzmy w pierwszej trójce, no to oznacza, że też jest duża zawartość soli. Więc tutaj, no żeby to są jakby takie główne, główne nazwy.
Ale też ważna kwestia, często się mówi o tym, że im krótszy skład, tym lepszy.
Mhm, dokładnie, więc to są pewne wyjątki, jak to nie wiem, mieszanki ziół na przykład, ale tak, no to generalnie im krótszy skład, tym lepszy, bo też oznacza, że ten produkt jest mniej przetworzony, bo trzeba było mniej składników, żeby go wyprodukować.
Podobnie jak mylące nazwy, myląca może być też cena. Czy jeżeli produkt jest tani, to automatycznie jest słabej jakości?
Nie, niekoniecznie. Warto też przywiązać uwagę do tego, jaka jest gramatura danego produktu, bo czasami wydaje nam się, że o, ten produkt jest dużo, dużo tańszy, ale jak przeliczymy sobie gramaturowo na drugi produkt, może się okazać, że wcale, wcale tak nie jest. No i kolejna kwestia, że bardzo często jest tak, że płaci się za markę. Myślę, że też o tym często wiemy, więc warto sprawdzić składy. Na przykład jeżeli chodzi o dżemy, jak już chcemy kupić, to bardzo często jest tak, że możemy kupić dwa dżemy z bardzo podobnym składem, ale jeden dużo, dużo droższy ze względu na daną markę.
Czyli jeden z bardziej popularnej firmy i wtedy on będzie droższy i może być gorszy. Może być, nie mówimy, że jest, tak? Tylko może być gorszy skład niż w tym, który jest w ogóle nieznany.
Tak.
Mhm. Powiedziała Pani o tym, że no nie da się za bardzo rozpoznać, bo no chciałam <laughs> zadać Pani takie pytanie właśnie, jakich składników na pewno unikać. Jeszcze chciałabym dopytać o olej palmowy, bo to bardzo często się o tym krzyczy.
Tak, no to tutaj o tym nie wspomniałam, a tego powinniśmy w zasadzie unikać. A w większości, jeżeli chcemy kupić słodycze na przykład, czy jakieś ciastka, to zazwyczaj na pierwszym miejscu będzie na przykład zwykła mąka pszenna, potem cukier i potem właśnie olej palmowy. No to to są produkty, których powinniśmy unikać.
Zawsze na produktach jest jeszcze informacja z datą, do kiedy jest produkt dobry, czy do kiedy powinniśmy go spożyć. Tutaj się różni, z tego co wiemy, jednym małym słowem, a różnica jest ogromna. Na czym to polega?
Więc jeżeli mamy napisane należy spożyć do, to oznacza, że do danego okresu mamy spożyć. Powiedzmy tam do 15 lipca i jeżeli będziemy chcieli później ten produkt spożyć, to oznacza, że on już może wywierać taki negatywny wpływ na organizm. I takie napisy najczęściej zobaczymy na przykład na nabiale czy na wędlinach. I kolejna nazwa to jest należy spożyć przed, czyli warto ten produkt spożyć przed tą datą, ale to nie oznacza, że później on też od razu straci swoje właściwości, tylko najwięcej właściwości będzie ten produkt miał przed tą datą, jeżeli będzie prawidłowo przechowywany. I tak jest na przykład, możemy to najczęściej zauważyć na kaszach czy na innych.
Na produktach długoterminowych po prostu.
Tak.
Mhm. Czy często wybieramy wodę smakową, żeby sobie urozmaicić, no twierdząc, że po prostu tam jest tylko smak dodany, ale to chyba sporo oszukaństwo.
Tak, no zazwyczaj mamy tam też dodatek cukru, więc to już jest bardziej napój niż typowo woda, więc no lepiej przyrządzić swoją wodę z dodatkiem na przykład owoców niż kupić taką gotową. I tutaj też ważna właśnie uwaga, żeby przywiązywać, jak kupujemy produkt, żeby zobaczyć, żeby to nie było na przykład o smaku. Czyli tak jest na przykład z jogurtami też, że mogą być o smaku. To znaczy, że wtedy nie mamy tam na przykład truskawek, tylko aromat truskawkowy. Więc żeby to był na przykład jogurt truskawkowy.
Czyli smak truskawek jest, a niekoniecznie wtedy z tych truskawek.
Jest truskawka. <laughs> Tak.
Jeszcze kwestia produktów ekologicznych. Widzimy nalepkę, że jest eko albo z ziarnami i czy to od razu automatycznie oznacza, że produkt jest dużo zdrowszy niż pozostałe?
No niekoniecznie. Znaczy, jeżeli chodzi o produkty ekologiczne, to oznacza, że jest minimum w 95% wyprodukowany właśnie z produktów pochodzenia ekologicznego, czyli na przykład z mniejszą ilością nawozów, więc no to oczywiście wpływ korzystny ma jak najbardziej, no ale ekologiczne mogą być też słodycze, więc w momencie, gdy będą tam jeszcze jakieś inne dodatki albo no będziemy ich jeść w dużej ilości, no to też będzie wywierało niekorzystny wpływ. Więc jeżeli chodzi o warzywa, owoce, które są właśnie ekologiczne, to jak najbardziej jest dobry wybór. Co do słodyczy, będzie to lepsze rozwiązanie, ale to niekoniecznie oznacza, że to jest od razu super zdrowy produkt. A jeżeli chodzi o produkt właśnie na przykład z ziarnami, To też trzeba tutaj uważać, bo niekoniecznie to oznacza, że ten produkt jest produkowany na bazie tej na przykład, nie wiem, mąki pełnoziarnistej, tylko może być nieduży dodatek. I wtedy to nie będzie wywierało jakiegoś korzystnego wpływu na nasz organizm.
Czyli bardzo łatwo po prostu jest wpaść w pułapkę.
No dokładnie.
Ale warto czytać etykiety, bo tutaj walka jest o nasze zdrowie.
Dokładnie i no tak jak wspominałam, to nie jest aż tak skomplikowane, ale trzeba mieć na uwadze po prostu kilka aspektów.
Dziękuję uprzejmie za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i zapraszam, zachęcam do oglądania kolejnych odcinków.